I wystartowała druga seria na torze numer 2. Sławkowska Julia na torze numer 3, Kwiatkowska Karolina na torze numer 4, Zając Tosia na torze numer 5, Ochirko Agnieszka i na torze numer 6 Borowiec Natasza. I pierwsza część dystansu zakończona, to jedna z czterech części. Teraz 25 metrów na plecach. Mogą młodsi patrzeć i podziwiać, jak płyną starsze koleżanki. I nawrót stylu grzbietowego do stylu klasycznego. Bardzo różne odmiany tego nawrotu, ale jak widzę, najprostszy jest wykonywany. Na prowadzeniu na torze numer 3 Kwiatkowska Karolina, jak widzimy. A do startu przygotowują się dziewczęta z ostatniej trzeciej serii. I Kwiatkowska Karolina już wykonała ostatni nawrót i płynie na ostatnim odcinku dystansu, czyli 25 metrów stylem dowolnym, czyli kraul na piersiach. Jak widzimy, finiszuje, ale z tyłu dziewczęta nie chcą być dużo gorsze i niewiele, niewiele za nią. Już parę metrów, to kto wie, tyle Karolina wyłożyła wysiłku w pokonanie tego wyścigu, tego dystansu. Ale ona wygrywa.